Witam serdecznie, z tej strony Natan Rusin. Znajdujemy się właśnie na wrocławskich Wojszycach, konkretnie na ulicy Smardzowskiej, w inwestycji dewelopera Dachbud z przełomu dwa tysiące osiemnastego i dwa tysiące dziewiętnastego roku, gdzie mam na sprzedaż funkcjonalne, dwupokojowe mieszkanie z ogródkiem. Zanim zaprowadzę Państwa do mieszkania, zobaczmy, jak wygląda samo osiedle oraz okolica. Tutaj widzimy ogromne patio, co jest ogromną zaletą i atutem tej inwestycji, bo daje dodatkową przestrzeń do spacerów z psami, z dziećmi oraz przestrzeń do życia. Zobaczmy, jak to osiedle wygląda z lotu ptaka. Zapraszam. Jesteśmy w środku. Tak jak wspomniałem, to dwupokojowe mieszkanie o powierzchni użytkowej czterdzieści trzy przecinek siedemdziesiąt dwa metra kwadratowego, do którego przynależy piękny ogródek o powierzchni szesnaście i pół metra. Jesteśmy właśnie w salonie z aneksem kuchennym, który ma powierzchnię dwadzieścia jeden metrów. Do mieszkania dodatkowo przynależy sypialnia, przedpokój oraz łazienka. Za chwileczkę będziecie mogli zobaczyć wszystkie pomieszczenia osobno. Ale zanim to, zapraszam Was na największy atut tego mieszkania, czyli przepiękny ogródek z przepięknym widokiem, niezakłóconym, tak jak jest to w większości inwestycji, innymi budynkami. Można na wiosnę, w lato, wyobraźcie sobie, przyjść, usiąść i rozkoszować się pyszną kawą i spokojem. Ekspozycja okien to wschód, dzięki czemu bardzo wiele światła pada w godzinach porannych. Jak widzimy, kuchnia jest zabudowana stalowymi frontami. Jest w pełni wyposażona we wszystkie niezbędne sprzęty A G D. Płytę indukcyjną, okap, piekarnik, zmywarkę oraz lodówkę. I witamy w sypialni. Sypialnia ma powierzchnię trzynaście i pół metra kwadratowego. Znajduje się w niej duże łóżko, na pewno wygodne, przestronna, duża szafa. Jest to bardzo przyjemne, przytulne miejsce do spania. To, co najbardziej podoba mi się w sypialni, to przede wszystkim możliwość wyjścia bezpośrednio na taras. Wyobraźcie sobie, wstajecie rano, chcecie się orzeźwić, otwieracie tylko drzwi i macie piękny widok i przestrzeń. To, co Państwo widzą, to tak zwany zielony klin Wrocławia, dzięki czemu mamy pewność, że nie powstaną nam tu żadne budynki. I jesteśmy w łazience. Łazienka ma prawie cztery i pół metra kwadratowego. Zwróćcie uwagę na te bardzo ciekawe kafle. W łazience mamy wannę, prysznic, zabudowane meble, gdzie możemy pochować swoje rzeczy łazienkowe, pralkę oraz bardzo fajnym atutem jest możliwość zmiany światła. Na przykład z małego na duże, zmienianie barwy światła. Jest to zawsze dodatkowy atut. Mamy tu wszystko, co jest potrzebne. I zobaczmy, jak wygląda miejsce parkingowe. Ogromną zaletą jest to, że praktycznie jest przy wejściu do budynku. Oczywiście z poziomu minus jeden do naszego mieszkania prowadzi winda. Mamy miejsce parkingowe bardzo blisko. Tak to wygląda. Garaż jest bardzo szeroki, więc bez problemu zmieszczą się tutaj dwa samochody. Nie ma tego co problemu, co jest na większości inwestycji, że jest tylko na jedno auto przejazd.
Czas na podsumowanie. Mieszkanie kosztuje czterysta czterdzieści dziewięć tysięcy. Do tego trzeba obligatoryjnie zakupić miejsce postojowe w garażu podziemnym za kwotę trzydzieści tysięcy złotych. Razem łącznie daje nam tą kwotę czterysta siedemdziesiąt dziewięć tysięcy. Mieszkanie jest dobrze skomunikowane z centrum. Dojazd zajmuje nam około dwadzieścia trzydzieści minut. Dodatkowo mamy sieć sklepów dookoła. Żabka, Biedronka, warzywniak, żłobek jest również, dentysta, fryzjer. Wszystko, co potrzebne jest nam do życia. Obok, około pięć minut od mieszkania mamy fajne miejsce do spacerowania, Park Wojszycki z placem zabaw. Dużym atutem w przypadku sprzedaży tego mieszkania jest to, że wszystkie meble, które widzieliście tutaj na filmie, zostają w mieszkaniu poza tym stołem, więc tak naprawdę możemy na gotowo z walizkami wprowadzić się do mieszkania. Bardzo fajny, duży atut. Zapraszam na prezentację. Jeśli macie jakieś dodatkowe pytania, zapraszam do kontaktu, a po więcej szczegółów zapraszam do ogłoszenia. Pozdrawiam.